Lepiej zacznij wreszcie na siebie zarabiać. To było pierwsze zdanie, które mój ojczym wykrzyczał mi prosto w twarz, gdy leżałam na szpitalnym łóżku, świeżo po operacji ratującej życie. Moje ciało było wciąż zdrętwiałe, nóg prawie nie czułam. Powiedziałam mu cicho, że nie mogę jeszcze wrócić do pracy. Zalecenie lekarza. Dwa tygodnie. Wtedy jego ręka opadła. Świat zawirował. Poczułam lodowaty chłód szpitalnych kafelków na policzku. Usta wypełnił smak krwi. Ręce mi drżały, gdy warknął nade mną: przestań udawać ofiarę. Kiedy do sali wpadła policja, wszyscy patrzyli na niego z przerażeniem, ale nie wiedzieli jednego. To nie było najgorsze, co zrobił. Prawdziwa zdrada zaczęła się na długo przed tym uderzeniem. Mam na imię Marta. Jestem przed trzydziestką. Zanim to szpitalne łóżko stało się centrum mojego wszechświata, w dzień pracowałam w handlu, a nocami brałam zlecenia jako freelancerka. Żadne luksusy, ale starczało na rachunki. Co ważniejsze, pozwalało utrzymać dom, który zostawił nam tata. Mój biologiczny ojciec zmarł po długiej chorobie. Takiej, która po cichu drenuje oszczędności, faktura po fakturze, aż człowiek jest zbyt zmęczony, by kłócić się o cyfry. Po pogrzebie dom wydawał się pusty. Jego kurtka wciąż wisiała przy drzwiach. Kubek po kawie stał nietknięty w zlewie. Mama próbowała być silna, ale widziałam, jak ten ciężar z miesiąca na miesiąc coraz bardziej przygniata jej ramiona. Wtedy w naszym życiu pojawił się on, mój ojczym. Był uprzejmy, pomocny, pewny siebie. Typ człowieka, który mówi rozwiązaniami, a nie współczuciem. Obiecał, że uporządkuje finanse. Mówił, że zajmie się wszystkim, żeby mama mogła w końcu odpocząć. Pół roku później byli małżeństwem. Pamiętam, jak stałam w salonie po ceremonii, patrząc, jak wnosi pudła do domu, jakby zawsze tu należał. Początkowo nic nie budziło podejrzeń. Potem drobne rzeczy zaczęły się zmieniać. Rachunki przestały przychodzić na kuchenny stół. Płatności były załatwiane. Mama przestała sprawdzać konta, bo nie musiała. Gdy zadawałam pytania, słyszałam, żebym się nie martwiła. Gdy naciskałam, przypominano mi, jakie mamy szczęście, że ktoś chce wziąć to na siebie. Mama zaczęła robić się zmęczona, potem zapominalska. Traciła wątek w połowie zdania, gapiła się na kuchenkę, jakby nie pamiętała, dlaczego jest włączona. Ojczym zrzucał to na stres. Codziennie rano podawał jej witaminy, równo ułożone na blacie i pilnował, aż je połknie. Ja pracowałam dalej. Płaciłam czynsz za swój pokój z dzieciństwa. Wmawiałam sobie, że to dorosłość, kompromis, rodzina.
Aż nagle pękł mi wyrostek. Ból był nagły i brutalny. Zwinął mnie w pół na podłodze w łazience. Operacja była natychmiastowa. Gdy się obudziłam, czułam się, jakby ktoś przestawił mi wnętrzności bez mojej zgody. Lekarz powiedział: potrzebujesz czasu, dwa tygodnie, żadnego dźwigania, żadnej pracy. To właśnie powiedziałam ojczymowi ze szpitalnego łóżka. Nie podniosłam głosu, nie kłóciłam się, po prostu wyjaśniłam. Nie mogę jeszcze pracować. Spojrzał na mnie, jakbym go obraziła. Wtedy tego nie wiedziałam, ale to był moment zwrotny. Chwila, w której przestałam być dla niego rodziną, a stałam się problemem. A gdy stałam się problemem, przestał udawać. Szpitalna sala była zbyt jasna jak na tak wczesną porę. Białe ściany, biała pościel, monotonne buczenie aparatury, przez które czas płynął gęsto i wolno. Pamiętam, jak gapiłam się w sufit, licząc pęknięcia, żeby odwrócić uwagę od bólu szarpiącego bok przy każdym oddechu. Wtedy wszedł. Bez powitania, bez troski, tylko ostry trzask zamykanych drzwi i jego odbicie w metalowej szafce naprzeciwko łóżka. Miał zaciśniętą szczękę, szeroko rozstawione ramiona. Postawa kogoś, kto już zdecydował, że ma rację. Zaczął mówić o pieniądzach, zanim w ogóle podszedł do łóżka. Rachunki, opłaty, jak to wszystko się piętrzy, jak muszę zacząć dokładać się do życia. Starałam się, by mój głos nie drżał. Powtórzyłam słowa lekarza. Dwa tygodnie, może mniej, jeśli gojenie pójdzie dobrze. Zaśmiał się. Nie głośno, ale tak, żeby zabolało. I wtedy to powiedział. To zdanie, które wciąż czasem echem odbija mi się w głowie, gdy w domu jest zbyt cicho. Lepiej zacznij na siebie zarabiać. Zamrugałam, przekonana, że się przesłyszałam. Byłam podpięta do monitorów. Kroplówka kapała miarowo obok. Nawet nie wstałam jeszcze o własnych siłach. Powtórzyłam się. Tym razem ciszej. Powiedziałam, że fizycznie nie dam rady. Jego twarz się zmieniła. To nie była wybuchowa złość. To było coś zimniejszego, kontrolowanego. Jakby coś w nim w końcu wskoczyło na swoje miejsce. Nachylił się, zniżył głos i powiedział, że udaje, że jestem dramatyczna, że jestem słaba. Wtedy jego dłoń uderzyła mnie w twarz. Nie widziałam tego ciosu. W jednej sekundzie leżałam oparta o poduszkę. W następnej zsuwałam się na bok, zaplątana w prześcieradła, uderzając o podłogę. Uderzenie wybiło mi powietrze z płuc. Zimne kafelki przycisnęły się do mojego policzka. Poczułam metaliczny smak i zrozumiałam, że krwawi mi warga. Ręce mi się trzęsły, gdy próbowałam się podnieść. Nie ze strachu, z szoku. Stał nade mną i szczekał. Przestań udawać słabą.
Wtedy sala wypełniła się hałasem. Kroki, głosy, ktoś wołający ochronę, wbiegające pielęgniarki z szeroko otwartymi oczami, ręce wyciągające się w moją stronę. Pamiętam jedną z nich klęczącą przy mnie, mówiącą, bym się nie ruszała. Jej głos był napięty od tłumionej wściekłości. A potem przyjechała policja. Wystarczyło im jedno spojrzenie na mnie na podłodze, na krew na mojej koszuli szpitalnej, na przewrócony stojak z kroplówką. Wszystko się zmieniło. Mój ojczym zaczął mówić szybko, tłumaczyć się, uśmiechać w ten śliski sposób, którego używał, gdy sprawy nie szły po jego myśli. Leżałam tam, słuchając, gapiąc się w świetlówki i czułam, jak coś we mnie twardnieje. Ten policzek nie był utratą kontroli. Był deklaracją. I po raz pierwszy zrozumiałam, kim on naprawdę jest. Wypisano mnie dzień później niż planowano. Nie dlatego, że rana się otworzyła, ale dlatego, że wszyscy nagle poruszali się wokół mnie wolniej, jakby bali się, że rozsypię się, jeśli zbyt głośno oddychają. Pielęgniarka wsunęła złożoną kartkę w moje dokumenty, podczas gdy ojczym kłócił się w recepcji o zwrot kosztów parkingu. Nie powiedziała słowa. Tylko spojrzała mi w oczy i ledwo zauważalnie kiwnęła głową. Spojrzałam na kartkę dopiero w nocy. Dom wydawał się inny po powrocie. Cichszy, mniejszy. Mama krążyła wokół mnie, jakby bała się mnie dotknąć. Jej dłonie unosiły się do połowy i opadały. Zapomniała, gdzie położyła okulary. Zapomniała, jaki jest dzień. Przepraszała za wszystko. Za hałas, za światło, za to, że istnieje. On zachowywał się, jakby nic się nie stało. Zrobił kolację. Żartował. Opowiedział anegdotę o korkach i śmiał się z własnej puenty. Kiedy mama zbyt długo zwlekała z odpowiedzią, kończył za nią zdania. Kiedy się wzdrygnęła, podał jej te same witaminy co zawsze, ustawione na blacie jak mali żołnierze. Obserwowałam. Leki przeciwbólowe rozmywały krawędzie dni, ale wyostrzyły coś innego. Wzorce. Timing. To, jak dezorientacja mamy nasilała się po konkretnych posiłkach. Sposób, w jaki dokumenty znikały, gdy tylko o nie pytałam. Płatności, o których wiedziałam, że je zrobiłam, a które nagle przestawały istnieć. Na kartce od pielęgniarki była strona internetowa. Poczekałam, aż wszyscy zasną. Czytałam, aż piekły mnie oczy. Przemoc ekonomiczna, manipulacja medyczna, izolacja. Słowa brzmiały niekomfortowo znajomo, jakby ktoś stworzył listę specjalnie dla nas. Kilka dni później sąsiadka zapukała z zupą. Stała w kuchni, obserwując, jak mama powłóczy nogami, po czym nachyliła się i szepnęła, że coś jest nie tak. Jej córka pracowała w służbie zdrowia. Zauważyła butelki, dawkowanie, zmianę w zachowaniu mamy.
Tej nocy weszłam do pokoju, który trzymał pod kluczem. Zamek był tani. Zawartość pokoju? Nie. Sterty teczek, papiery opisane słowami takimi jak ubezpieczenie i świadczenia. Nie czytałam wszystkiego. Nie musiałam. Jedna strona wystarczyła, potem kolejna. Polisy na życie na nazwisko mamy. Wielkie kwoty, daty idealnie pokrywające się z pogorszeniem jej stanu zdrowia. Ręka mi drżała, ale umysł nagle stał się krystalicznie czysty. To nie był chaos. To był plan. Odłożyłam wszystko dokładnie na miejsce. Poszłam do łóżka i gapiłam się w sufit do rana. Strach ciążył mi na piersi, ale pod nim było coś jeszcze. Skupienie. Przestałam go konfrontować. Przestałam zadawać pytania. Pozwoliłam mu myśleć, że wciąż jestem złamana. I podczas gdy on się rozluźnił, przekonany o wygranej, ja zaczęłam po cichu szykować koniec tego koszmaru. Kiedy raz zobaczysz wzór, nie możesz go odzobaczyć. Odtwarzałam wszystko w głowie, jak nagranie z monitoringu. Pory gorszych dni mamy. To, jak jej ręce trzęsły się bardziej po śniadaniu niż po kolacji. To, jak wisiał nad nią, gdy brała te witaminy, patrząc aż przełknie, jakby to była najważniejsza rzecz na świecie. Przestałam myśleć o tym, jak o moim życiu, a zaczęłam jak o sprawie sądowej. Dystans dał mi jasność. Pierwsze, co zrobiłam, to przestałam reagować. Nie kłóciłam się, gdy zagłuszał mamę. Nie wzdrygałam się, gdy warczał. Kiwałam głową. Byłam cicho. Poruszałam się powoli, jakbym wciąż była krucha. Podobała mu się ta wersja mnie. Pomylił ciszę z poddaniem się. Za jego plecami zaczęłam łączyć kropki. Szukałam nazwisk późno w nocy, starych adresów, rejestrów publicznych. Nie zajęło mi długo znalezienie pierwszej kobiety, potem kolejnej. Inne miasta, ten sam schemat. Szybkie związki, wspólne finanse, nagłe choroby, brzydkie rozstania. Wysłałam jedną ostrożną wiadomość. Żadnych oskarżeń, tylko pytanie. Odpowiedź przyszła godzinę później. Ciebie też? To był moment, w którym wiedziałam, że niczego sobie nie wymyśliłam. Rozmawiałyśmy godzinami. Potem dodała mnie do małej grupy. Kobiety, które przeżyły jakąś wersję mojego życia. Nie mówiły z dramatyzmem czy złością, tylko faktami. Daty, dokumenty, zachowania tak bliźniacze, że skręcało mnie w żołądku. Jedna z nich pracowała w kancelarii prawnej. Inna zachowała wszystko. Każdy przelew, każdy e-mail. Nie mówiły mi, co mam robić. Powiedziały mi tylko, że nie jestem sama.
Kolejny element układanki przyszedł z bliska. Córka sąsiadki wpadła pewnego popołudnia pod pretekstem sprawdzenia, co u mamy. Obserwowała w milczeniu, jak ojczym robi smoothie i dosypuje proszek z nieoznakowanego pojemnika. Później, gdy byłyśmy same, powiedziała, że bez badań niczego nie zdiagnozuje, ale nie podoba jej się to, co widzi. Kombinacje, ilości, objawy. To wiele wyjaśnia, powiedziała cicho. To wystarczyło. Zaczęłam dokumentować rozmowy, harmonogramy, sposób, w jaki przygotowywał posiłki, to jak upierał się przy kontrolowaniu finansów. Nie dotykałam więcej jego rzeczy. Nie musiałam. Był teraz nieostrożny, pewny siebie. Rozmawiał otwarcie przez telefon, zakładając, że nikt nie słucha. Wtedy wykonał ruch. Wrócił do domu pewnego wieczoru z teczką pod pachą, uśmiechnięty jak człowiek, który myśli, że już wygrał. Powiedział, że to tylko papiery, że prawnik zalecił to, skoro mama ostatnio jest taka zagubiona. Pełnomocnictwo notarialne, tymczasowe, na wszelki wypadek. Ręka mamy drżała, gdy sięgała po długopis. Poczułam, jak coś we mnie pęka, ale głos miałam spokojny. Zadałam proste pytanie. Czy nie powinniśmy mieć przy tym kogoś bezstronnego? Tak ważna sprawa, żeby mieć pewność, że wszystko jest zgodnie z prawem. Zawahał się przez ułamek sekundy. Potem się zgodził. Powiedział, że umówimy notariusza na przyszły tydzień. Ten tydzień był wszystkim. Kobiety, z którymi się skontaktowałam, pomogły mi zrozumieć, co ma znaczenie, co jest dowodem, gdzie przekroczono granice. Rozmawiałam z profesjonalistami. Cicho, ostrożnie. Nie koloryzowałam. Nie błagałam. Mówiłam prawdę i pokazywałam, co mam. Słuchali. Plan ułożył się szybko. Ogłosił, że pewnego wieczoru wróci późno, bo ma zebranie wspólnoty, którego nigdy nie opuszczał. Wyszedł z domu zrelaksowany, żartując, już licząc w głowie pieniądze, które nie były jego. Pocałował mamę w czoło przed wyjściem. Patrzyłam, jak wychodzi i nie czułam nic poza determinacją. Trzydzieści minut później zadzwonił dzwonek. Potem znowu. A potem dom wypełnił się ludźmi. Spokojne głosy, odznaki, delikatne ręce pomagające mamie założyć płaszcz. Zespół medyczny zadający pytania, na które w końcu odpowiadała w miarę jasny sposób. Pudła na dokumenty, zabezpieczanie komputerów i telefonów. Wszystko zgodnie z procedurą. Bez krzyków, bez chaosu. W tym samym czasie na drugim końcu miasta ktoś poklepał mojego ojczyma po ramieniu.
Nie było mnie tam, ale słyszałam o tym później. Jak najpierw się śmiał. Jak próbował wyjaśniać. Jak jego pewność siebie odpłynęła tak szybko, jak wcześniej wzrosła. Jak zapadła cisza, gdy go skuli. Jak ludzie, przed którymi się przechwalał zaledwie godziny wcześniej, nagle odsunęli się, niepewni, czy w ogóle go znali. Kiedy przywieźli go z powrotem do domu, było już po wszystkim. Zobaczył moją mamę siedzącą bezpiecznie na kanapie owiniętą kocem, odpowiadającą na pytania z jasnością, jakiej nie widziałam u niej od miesięcy. Zobaczył obcych ludzi wynoszących kartony z jego gabinetu. Zobaczył mnie stojącą w drzwiach. Spokojną, stabilną, bez cienia strachu. Po raz pierwszy wydawał się mały. Próbował ze mną rozmawiać, tłumaczyć, targować się. Mówił, że wszystko źle zrozumiałam, że brudy pierze się we własnym domu. Nie podniosłam głosu. Powiedziałam mu, że prawda nie potrzebuje ochrony. Gdy go wyprowadzali, odwrócił się jeszcze raz z oczami pełnymi czegoś bliskiego panice. Człowiek, który kiedyś wrzeszczał na mnie w szpitalnym łóżku, nie potrafił znaleźć ani jednego słowa, które miałoby znaczenie. Dalszy ciąg potoczył się błyskawicznie. Badania potwierdziły nasze podejrzenia. Audyt finansowy ujawnił rzeczy, o których istnieniu nie miałam pojęcia. Zgłosiło się więcej osób. Historie układały się jedna na drugiej, nie zostawiając miejsca na zaprzeczenia. Każda jego próba kontrolowania narracji zapadała się pod ciężarem faktów. Mama została w szpitalu na obserwacji. W ciągu kilku dni jej umysł się rozjaśnił. Kolory wróciły na jej twarz. Płakała, gdy zrozumiała, co się działo, a potem płakała mocniej, gdy dotarło do niej, że to koniec. Dom wydawał się inny bez niego. Nie głośniejszy, nie pusty, po prostu lżejszy. Sąsiedzi zaczęli wpadać. Znajomi, których nie widzieliśmy od lat, dzwonili. Kobiety, których nigdy nie spotkałam, dziękowały mi za zabranie głosu, bo to pomogło im zrobić to samo. Człowiek, który kiedyś rościł sobie prawo do naszego życia, zniknął w systemie stworzonym właśnie dla takich jak on. A ja, stojąc pewnego wieczoru w cichym salonie, otoczona pudłami z dowodami, słysząc spokojny oddech mamy w pokoju obok, poczułam coś, czego nie czułam od dawna. Bezpieczeństwo. Nie dlatego, że on zniknął, ale dlatego, że w końcu zrozumiałam swoją siłę. Zmiana w mamie nie nastąpiła z dnia na dzień, ale była niezaprzeczalna. Już po kilku dniach z dala od niego mgła opadła. Przesypiała noce. Kończyła zdania bez zawieszania się. Ciągłe przepraszanie w jej głosie zniknęło, zastąpione przez coś stabilniejszego, coś, co przypominało dawną ją.
Specjaliści wyjaśnili nam, co się działo, używając ostrożnego, wyważonego języka. Mówili o interakcjach leków, długoterminowych skutkach, o tym, jak kontrola może zniszczyć człowieka, nie zostawiając widocznych śladów. Mama słuchała w skupieniu, a potem chwyciła mnie za rękę, tak jak robiła to, gdy byłam dzieckiem. Ten mały gest był jak odzyskanie jej na nowo. Dom znów stał się nasz. Okna były otwarte. Szuflady zostawały tam, gdzie je zostawiłyśmy. Rachunki leżały rozłożone na stole, już nie ukryte, nie tajemnicze. To było przytłaczające, ale uczciwe. Strona prawna toczyła się bez dramatyzmu. Fakty mówiły same za siebie. Inni wyszli z cienia, a ich historie odbijały się echem w naszej w sposób, który sprawiał ból w klatce piersiowej. Odpowiedzialność nadeszła. Nie głośno i teatralnie, ale stanowczo. Wróciłam do pracy powoli. Inne godziny, inne priorytety. Zaczęłam wolontariat, szkolenia, pomaganie ludziom rozpoznawać sygnały, które my przegapiłyśmy przez tak długi czas. Nie dlatego, że byłam nieustraszona, ale dlatego, że wiedziałam, jak smakuje milczenie. Pewnego wieczoru mama powiesiła nowe zdjęcie w przedpokoju. Tylko my dwie. Bez wyjaśnień, bez cieni. Po raz pierwszy od lat przyszłość wydawała się cicha w ten najlepszy możliwy sposób. Mówię wam to, bo zdrada w rodzinie nie zawsze na początku jest głośna. Czasem wygląda jak pomoc, czasem brzmi jak kontrola owinięta w troskę, a czasem wystarczy jedna chwila jasności, by zmienić wszystko. Jeśli ta historia wydała ci się znajoma, nie jesteś sama. I nie jest za późno, by postawić granice. Jeśli kiedykolwiek musiałaś chronić siebie lub kogoś, kogo kochasz, przed najbliższymi osobami, podziel się swoją historią w komentarzu i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnej historii.